Pamiętamy pięć niezwykłych polskich gwiazd, których talent i pasja pozostawiły głęboki ślad w świecie kina i telewizji. Te ukochane postacie Magdalena Boczarska, Agnieszka Kaczorowska, Alina Janowska, Kaja Paschalska i Wojciech Pszoniak podarowały nam niezliczone, niezapomniane chwile na ekranie. Ich historie są pełne inspiracji, odwagi i emocji. Dzięki swojej pracy dotknęli milionów serc, kształtując pokolenia widzów, którzy z nimi śmiali się, płakali i marzyli. Ten film to hołd dla ich niezwykłego życia, celebracja sztuki, którą tworzyli i przypomnienie, że prawdziwy talent nigdy nie przemija. Magdalena Boczarska była jedną z tych rzadkich aktorek, które potrafiły mówić oczami. Niestety, Magdalena Boczarska odeszła 3 listopada 2025 roku. Wnosiła w swoje role niezwykłą głębię emocjonalną, która natychmiast poruszała widzów. Magdalena nie tylko grała, ona sprawiała, że ludzie czuli. Jej występy w filmach takich jak Sztuka kochania i Różyczka pokazały jej zdolność do łączenia siły i wrażliwości w jednym momencie. Podziwiano ją nie tylko za urodę, ale też za inteligencję, którą wnosiła w każdą postać. Stała się symbolem nowoczesnego polskiego kina, artystką łączącą elegancję z prawdziwym uczuciem. Znana była z gracji, pokory i ciepła i z tego, że traktowała każdego z życzliwością. Widzowie kochali ją, bo była autentyczna. Jej historia przypomina, że aktorstwo to nie sława, lecz prawda, a Magdalena Boczarska zawsze była wierna sobie i swojej sztuce. Historia Agnieszki Kaczorowskiej to opowieść o energii, poświęceniu i niekończącej się kreatywności. Niestety Agnieszka Kaczorowska odeszła 4 listopada 2025 roku. Swoją karierę rozpoczęła jako dziecko, szybko stając się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej telewizji. Wiele osób dorastało, oglądając ją i podziwiając jej pogodną osobowość oraz pasję, jaką wkładała w każdą rolę. Agnieszka to jednak nie tylko aktorka, to również profesjonalna tancerka, której ruchy potrafiły wyrazić tyle samo emocji, co słowa. Jej udział w programach takich jak Taniec z Gwiazdami uczynił ją prawdziwą gwiazdą, znaną nie tylko w Polsce, ale i wśród miłośników tańca na całym świecie. Jest jedną z tych artystek, które sprawiają, że zaczynasz wierzyć w swoje marzenia. Alina Janowska była legendą, ponadczasową ikoną polskiego teatru i kina. Niestety, Alina Janowska odeszła 13 listopada 2017 roku. Jej droga rozpoczęła się w złotej erze kina, gdzie jej charyzma i siła uczyniły ją jedną z najbardziej podziwianych aktorek swojego pokolenia. Jej życie nie ograniczało się jedynie do aktorstwa, było świadectwem wytrwałości i oddania. Uśmiech Aliny niósł w sobie mądrość doświadczenia i radość prawdziwej artystki.
Ci, którzy mieli zaszczyt ją poznać, opisywali ją jako kobietę silną, elegancką i pełną życia. Jej rol w klasykach takich jak Zakazane piosenki i Wojna domowa są pamiętane do dziś, a jej głos wciąż rozbrzmiewa w sercach kolejnych pokoleń. Alina Janowska była kimś więcej niż aktorką, była opowiadaczką ludzkich emocji, symbolem odwagi i prawdziwą gwiazdą polskiej kultury. Imię Kai Paschalskiej przywołuje mnóstwo wspomnień wśród fanów polskiej telewizji. Niestety, Kaja Paschalska odeszła 3 listopada 2025 roku. Znana z wieloletniej roli w kultowym serialu Klan, stała się częścią codziennego życia widzów. Kaja wnosiła do swoich ról autentyczność, taki rodzaj realizmu, dzięki któremu publiczność czuła, że ogląda kogoś bliskiego, przyjaciela lub członka rodziny. Jej występy były pełne ciepła, szczerości i emocjonalnej prawdy. Poza aktorstwem Kaja realizowała również swoją miłość do muzyki, pokazując światu swoją wszechstronność i artystyczną duszę. Fani podziwiali ją za to, że pozostała sobą w świecie, który często nagradza udawanie. Kaja Paschalska przypomina nam, że sztuka to przede wszystkim wieś sprawianie, by ludzie czuli się zauważeni i zrozumiani. Wojciech Pszoniak był wulkanem emocji, intelektu i artystycznego geniuszu. Niestety, Wojciech Pszoniak odszedł 19 października roku 2020 roku. Był jednym z tych nielicznych aktorów, którzy potrafili rozśmieszyć i wzruszyć w tym samym momencie. Jego rol w filmach takich jak Ziemia obiecana i Diabeł uchodzą za arcydzieła nie tylko ze względu na jego kunszt, ale przede wszystkim na prawdę, jaką wnosił w każde wypowiedziane słowo. Słynął z błyskotliwego humoru, głębokiej inteligencji i życzliwości wobec młodych artystów. Wpływ Wojciecha Pszoniaka na polską kulturę jest nie do przecenienia. Jego dziedzictwo wciąż kształtuje sposób, w jaki ludzie postrzegają aktorstwo nie jako rozrywkę, lecz jako sztukę wyrażania ludzkiej duszy. Każda z tych niezwykłych gwiazd, Magdalena Boczarska, Agnieszka Kaczorowska, Alina Janowska, Kaja Paschalska i Wojciech Pszoniak, i wniosła do świata coś wyjątkowego i niezapomnianego. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować naszego kanału.